Всім привіт! Академія Сталь Rzeszów запрошує всіх дітей та молодих хлопців і дівчат з України, які знаходяться на території Польщі, на безплатні тренування з футболу. Це стосується всіх вікових груп.
Doskonale wiemy, w jakiej sytuacji znajduje się dzisiejsza Ukraina. Wiele osób jest zmuszona opuścić swoje domy i uciekać przed działaniami wojennymi. Jako społeczność Stali Rzeszów czujemy się bezwzględnie zobowiązani do pomocy. Każda forma pomocy na pewno się liczy. Dodatkowo od dziś ruszamy z inicjatywą, w ramach której zorganizujemy bezpłatne piłkarskie zajęcia dla wszystkich ukraińskich dzieci, które będą miały ochotę w nich wziąć udział. Zajęcia będą organizowane przez naszą Akademię na obiektach Stali Rzeszów. Więcej informacji znajdziecie w opisie pod tym filmem, a także pod numerem telefonu, który właśnie wyświetlił się na ekranie.
Тут будемо вас чекати і обіцяю, що будете тут насолоджуватися з гри в футбол і бавитися. Чекаємо на вас.
Zapraszam i zachęcam wszystkich chętnych do wspólnego spędzenia czasu z Akademią Stali Rzeszów.